Miejsce, w którym właśnie jestem, to park nad jeziorem Balaton. Kilka kroków stąd znajduje się mieszkanie, które właśnie wprowadziłem do naszej oferty. Jeśli chciałbyś mieszkać w takim otoczeniu i jednocześnie móc korzystać ze świetnej miejskiej infrastruktury, koniecznie obejrzyj ten film do końca. Zapraszam!
Dwa pokoje na pięćdziesięciu ośmiu metrach kwadratowych sprawiają, że każde z pomieszczeń jest bardzo przestronne. Dodatkowo w sypialni znajduje się duża garderoba. Ogromny balkon będzie natomiast idealnym miejscem na poranną kawę czy wieczorną lampkę wina. Mieszkanie posiada również miejsce parkingowe w garażu podziemnym oraz sporą komórkę lokatorską. Osiedle Międzyborska jedenaście zaprojektowane jest w wysokim standardzie i zapewnia takie udogodnienia dla mieszkańców jak sala fitness, sauna, solarium, plac zabaw, a także stacja serwisowa dla rowerów. Okolica oferuje świetną komunikację oraz infrastrukturę. W promieniu kilkuset metrów znajduje się tu park i jezioro Balaton, centrum handlowe, supermarket Lidl i Kaufland, a także terminal kultury Gocław oraz mnóstwo klimatycznych kawiarni i restauracji. Do centrum miasta dojedziemy w piętnaście minut samochodem i w trzydzieści minut komunikacją miejską.
Zainteresowany? Do zobaczenia na prezentacji. Pozdrawiam. Maciek Szubtarski, Silkson Estates.